Cześć, tu Kama, witajcie na kanale FishTalking. Dzisiaj przychodzę do Was z unboxingiem bulgoczącej paczki od bulgoczącego kociołka, więc zapraszam. Osoby, które są na tym kanale nie po raz pierwszy, na pewno znają koncept bulgoczącej paczki, czy wcześniej paczki z pokątnej, które otwieram dla Was co miesiąc, ale jest też tutaj sporo nowych osób, więc pozwólcie, że szybciutko zanim zaczniemy unboxing, wytłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. A więc bulgocząca paczka to taki comiesięczny box tematyczny związany z Harrym Potterem, przygotowywany przez Bulgoczący Kociołek. I produkty, które znajdują się w tym boksie, podlegają comiesięcznej tematyce. Co miesiąc mamy inny temat, motyw przewodni i gadżety, które się tutaj znajdują, są związane właśnie z tym motywem. W większości są to gadżety DIY przygotowywane przez Bulgoczący Kociołek. I muszę tutaj nadmienić, że ja współpracuję z Bulgoczącym Kociołkiem, ja jestem ich prefektem, więc co miesiąc otrzymuję taką paczkę, żeby móc z Wami się tą paczką, zawartością tej paczki podzielić, żeby Wam zawartość tej paczki pokazać. W związku z tym macie możliwość też skorzystania z kodu VERITASERUM, który daje Wam 10% zniżki na zakupy tych comiesięcznych paczek i również innych przedmiotów na stronie Bulgoczącego Kociołka. Oczywiście link podam na dole w opisie. I już nie przedłużajmy, otwórzmy sobie tę paczkę. Przyznam się, że to będzie chyba jeden z takich najbardziej mystery boxów ostatnio, jaki otwierałam, bo naprawdę nie mam pojęcia, jaki jest temat. Kompletnie mi to wyleciało z głowy, zwłaszcza że Bulgoczący Kociołek w ostatnich tygodniach oferował nam bardzo dużo boxów, różnych takich specjalnych boxów, więc nie jestem w stanie sobie zapamiętać, więc nie pamiętam, jaki był motyw przewodni tego boksa, ale sobie spróbujemy to rozpracować. Jak nie rozpracuję, to sobie sprawdzimy na stronie. Więc otwieramy i już Wam pokazuję, co jest w środku. Pierwszą rzeczą w boksie jest karta do tarota, która wygląda tak, jest pięknie złocona. Te karty do tarota zastąpiły karty z czekoladowych żab, które były wcześniej. I powiem Wam, że o ile karty z czekoladowych żab bardzo lubiłam, to te są dużo ładniejsze, te karty do tarota. Ja jestem sroką, Wy to już wiecie, ja lubię wszystko, co się świeci. Kolejna rzecz, to też już się zaczyna robić taki element boxów, bo to już jest któreś z kolei. Zakładka magnetyczna. Patrzcie się, jaka przesłodziutka jest ta zakładka magnetyczna. Tu jest zaklęcie po angielsku, którego użył Ron, kiedy chciał zmienić kolor parszywka.
Kolejny przedmiot to świeczka, świeczka zapachowa, naturalna świeca sojowa, która jest jednym z takich znaków rozpoznawczych bulgoczącego kociołka. Bulgoczący kociołek przygotowuje te świeczki samodzielnie. Możecie też kupić box z samymi świeczkami, jeżeli ktoś lubi świece zapachowe. I to jest Flitwick Biszkopt z truskawkami. Zastanawiam się, czy przypadkiem tematem tego boksa nie były zaklęcia i coś tam jeszcze, jakieś dwa przedmioty, ale wydaje mi się, że to będą zaklęcia, skoro jest Flitwick. Bardzo, bardzo przyjemny zapaszek, taki słodki, ale nie za słodki. Mamy również jakiś eliksir, Bubbling Beverage, w takiej ładnej buteleczce z lakowaną nakrętką. I znając życie, to jest jeden z tych eliksirów, że gdy go potrząsnę, ale fajny. Jak się go potrząśnie, to się uwalniają takie kuleczki, takie bąbelki. Bardzo fajna rzecz, jeszcze czegoś takiego nie mieliśmy. Strasznie zimne są te wszystkie przedmioty, bo siedziały w tym paczkomacie pół dnia i naprawdę wszystko jest takie strasznie zimne. Tak czułam, że w tym boksie znajdą się żelki, bo gdy tylko ściągnęłam tą folię taką inpostową, to zapachniało mi żelkami. I tutaj mamy Snakes into Jellies. Transfigure and Chew On, czyli więc tematem boksa pewnie były zaklęcia i transmutacja. I w środku są żelki i to takie żelki, wygląda na to, że to są te moje ulubione żelki. Bardzo lubię te takie długie żelki. I one pewnie długo nie wytrzymają. Mamy również stały element każdego boksa od początku, czyli herbatka z Z serii Liście, Fusy, Patronusy. I taki boks z herbatami dla osób, które lubią herbaty, również możecie znaleźć na stronie Bulgoczącego Kociołka. To jest drink Filusa z parasolką. Asan, skórka róży, hibiskus, skórka cytryny, skórka pomarańczy, papaja, imbir, cytryna zielona, jabłko, trawa cytrynowa, rumianek i aromat. Ja zauważyłam, że nie jestem wielką fanką trawy cytrynowej i w ogóle takich herbat, które mają smak cytryny. Ja lubię herbatę z cytryną, ale nie lubię tego smaku cytryny. Więc podejrzewam, że to nie do końca będzie mój pierwszy wybór, jeżeli chodzi o herbaty. Ale ta pachnie bardzo dobrze i bardzo przyjemnie. Bardzo słodko, tak powiedziałabym wakacyjnie wręcz. Ja tych herbat od Bulgoczącego Kociołka mam masę. Cała szuflada w kuchni to są herbaty od Bulgoczącego Kociołka. Może kiedyś uda mi się je wszystkie wypić, zobaczymy. Będę musiała jakąś wielką herbacianą imprezę chyba zorganizować. Następny przedmiot to taki pomidorek z papryczką, nie wiem. I jeżeli się nie mylę, a wydaje mi się, że się nie mylę, bo taki przedmiot był u mojej babci w domu, która była krawcową. I jeżeli się nie mylę, to to służy do wtykania szpilek, czy tam igieł, jak się szyje. Nie wiem, czy tu działa jakaś telepatia. Generalnie nie chodzi mi dokładnie o ten przedmiot, ale właśnie byłam na etapie stworzenia sobie czegoś takiego tylko na rękę, żeby móc, gdy przypinam dekorację, bo ja zajmuję się dekoracją w moim centrum kultury, żeby móc sobie wpinać szpilki. Ale ostatnio zaczęłam szydełkować, zaczynam myśleć o haftowaniu, więc kto wie, może mi się to przyda. Wydaje mi się, że to do tego służy, no ale nie jestem w 100% pewna. Jeżeli wiecie lepiej, to mi dajcie znać, ale taki przedmiot jest u mnie w domu, ale taki przedmiot jest właśnie u mojej babci krawcowej, więc podejrzewam, że to do tego służy. Tylko jaki to ma związek z Harrym Potterem? Już wiem, jaki ma to związek z Harrym Potterem. Ponieważ na transfiguracji trzeba było zmienić zapałkę w igłę. I tu mamy takie pudełeczko z zapałek. Bardzo ładne, takie rzecz, którą bardzo lubię w tych paczkach od Bulgoczącego Kociołka, a których nie widzę w innych boksach z gadżetami z Harry'ego Pottera, to jest taka dbałość o takie szczegóły, wyszukiwanie w książkach, przede wszystkim w książkach, takich elementów, o których Nawet my, którzy czytaliśmy Harry'ego Pottera nieraz, zapominamy, które się nie pojawiają w filmach i to jest właśnie taki jeden element, taki mały gadżet, który dla fana Harry'ego Pottera na pewno nie jest aż taki mały, więc bardzo fajny detal. Mamy również słoiczek i w tym słoiczku są takie małe czarne kamyczki i kilka guziczków czarnych. Nie wiem do końca, o co w tym chodzi. Ja jestem z tych, co takie rzeczy i tak powędrują pewnie na moją półkę z eliksirami i wszystkimi moimi słoiczkami, więc dla mnie to jest taki fajny, przyjemny gadżecik, ale do końca nie wiem, o co w tym chodzi. I ostatnią rzeczą jest ta tuba i to są printy na pewno. I wydaje mi się, że tu jest więcej niż jeden print. Osoby, które oglądają te unboxingi, na pewno wiedzą, że moim ulubioną rzeczą we wszystkich boksach są właśnie papierowe repliki. Dlatego tak chętnie, dlatego tak entuzjastycznie zareagowałam na Replika Box, bo dla mnie takie właśnie papierowe repliki to jest absolutny sztos. I sobie zaraz zobaczymy, co jest w środku. I pierwsza rzecz, z tego co widzę, to jest ściągawka, która tłumaczy, co znalazło się w tym boksie, więc odkładamy sobie to na bok. I tutaj mamy cztery, chyba cztery repliki, cztery printy, więc już Wam pokazuję. Więc tak, pierwszy to są przydatne zaklęcia i ruchy różdżki. Taki plakacik. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Osoby, które grały w Harry'ego Pottera w gry, szczególnie w pierwszą, wydaje mi się, że w pierwszej i drugiej chyba były te ruchy różdżek, mogą sobie sprawdzić, czy to się zgadza z tym, co było w grze. Ja pamiętam, ile czasu schodziło mi zrobienie tych wszystkich zaklęć. Często prosiliśmy naszą starszą kuzynkę, która troszkę lepiej operowała myszką. To było lata temu, świetne. Pewnie niektórych z Was nawet na świecie nie było, jak ja grałam w jedynkę Harry'ego Pottera. Kolejny print to są też ruchy różdżki, ale w takiej bardziej skróconej formie. I to jest bardzo fajna rzecz, którą można byłoby sobie powiesić gdzieś w ramce w pokoju, gdybym miała miejsce, żeby to wszystko wyeksponować. Mamy również obwolutę do książki Extreme Incantation, która wygląda tak.
Jak tak dalej pójdzie, będę musiała przykryć wszystkie moje książki za mną tymi replikami obwolut do książek, co mi wcale nie przeszkadza. Przeszkadza to tylko w tym, że nie wiem, co jest pod spodem. Ale bardzo fajna obwoluta. Takich bardzo, nazwałabym to oldschoolowych wzorach, które są teraz dość modne. I ostatnia rzecz to jest plakat z chyba jedną z najfajniejszych scen z filmu, z drugiej części Insygnii Śmierci. Żebym ja tylko miała miejsce na powieszenie tych wszystkich plakatów. I to są wszystkie przedmioty z boksa, więc możemy sięgnąć po ściągawkę. W kilku ostatnich boksach tej ściągawki nie było i cieszę się, że do nich wracamy, bo jednak troszkę to ułatwia sprawę przy takim nagrywaniu dla Was. Styczeń 2023, transmutacja, zaklęcia i uroki. I tak, pierwszą rzeczą na liście jest plakat. Bardzo fajny ten plakacik. Później mamy wywar z blekotu, czyli replika eliksiru. Ja jestem bardzo ciekawa, co tam jest włożone, że to daje tak fajny efekt, bo naprawdę to jest jeden z chyba najfajniejszych eliksirów, jakie do tej pory mieliśmy. Złocona karta do tarota. Magiczne słodycze, zamień węże w żelki. Zapałki z pierwszego roku transmutacji, należy zamienić je w igły. Tak jak mówię, to jest taki element, który pojawił się w książce i można byłoby o nim zapomnieć, ale Bulgoczący Kociołek nam o tym przypomina. Później mamy poduszkę na igłę z transmutacji. Należy zamienić ją z powrotem w jeżozwierza. Oho, widzicie, tego nie pamiętałam. Nie pamiętałam tego fragmentu, ale już zostałam doinformowana. Bardzo fajna rzecz i bardzo ładna poduszeczka. Zadanie domowe z transmutacji. Zamień oczy żuka w małe czarne guziki. Wszystkie, widzicie? Widzicie? To jednak wszystko ma sens. Bardzo fajna rzecz. Taki element, którego bym się kompletnie w takim boksie nie spodziewała. Zresztą chciałabym tu nadmienić, że boksy, paczki z pokątnej teraz, bulgoczące paczki są na rynku już od kilku lat i ja i tak jestem pod wrażeniem, że nadal znajdują się elementy, przedmioty, których jeszcze nie było, że nie ma żadnych powtórek. To jest naprawdę bardzo fajne. Obwoluta, ekstremalne inkantacje, czyli ta taka w stylu lat trochę 70. obwoluta.
Zakładka magnetyczna, pierwsze zaklęcie Rona, organiczna herbata z naszej autorskiej serii Liście Fusy Patronusy, światłoklik Flitwick, czyli ta naturalna świeca sojowa i ostatnia to notatki z repetytorium z zaklęć. I to by było wszystko, co znajdowało się w tym boksie. Jeżeli mam jakoś oceniać, który z tych przedmiotów podobał mi się najbardziej, to być może w tym miesiącu wygrywa ta obwoluta, bo bardzo mi się podoba i za każdym razem, kiedy patrzę na nią, podoba mi się jeszcze bardziej. Chociaż nie, jednak chyba będzie to eliksir, bo takiego eliksiru jeszcze nie mam, a jak widzicie, ja mam bardzo dużo eliksirów i przez bardzo dużo rodzajów eliksirów już przeszłam. Słuchajcie, jeżeli chcielibyście sobie kupić taką paczkę, to pamiętajcie o użyciu kodu VERITASERUM, który da Wam 10% zniżki na zakupy. Jeżeli podobał Wam się ten unboxing, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Na tym kanale pojawiają się nie tylko rzeczy związane z Harrym Potterem, ale z książkami i w ogóle z takim światem książkowym, więc jeżeli to Was interesuje, to fajnie będzie, jeżeli tutaj zostaniecie na dłużej. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku, za oglądanie tego unboxingu. A my widzimy się już całkiem niedługo, bo tak planuję, że pod koniec tygodnia, może na początku przyszłego tygodnia, pojawi się między innymi podsumowanie stycznia, moje czytelnicze podsumowanie stycznia, więc bądźcie czujni. Dziękuję za dzisiaj, do usłyszenia, do zobaczenia i pa pa! Nox!